W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości, to znaczy Instytutu Pamięci Narodowej, Starostwa Powiatowego w Pruszkowie oraz Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, chciałbym powitać pana wicemarszałka Sejmu Marka Kuchcińskiego, pana wiceprezesa Rady Ministrów, ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego. Zaszczycili nas swoją obecnością pan ambasador Rumunii w Polsce, jego ekscelencja Ovidiu Dranga, pan ambasador Republiki Malty w Polsce, jego ekscelencja Pierre Clive Agius, pan ambasador Republiki Estońskiej w Polsce, jego ekscelencja Harri Tiido. Są wśród nas przedstawiciele następujących ambasad w Polsce: Austrii, Belgii, Bułgarii, Kanady, Republiki Czeskiej, Francji, Niemiec, Węgier, Łotwy, Litwy, Gruzji, Słowacji, Słowenii, Ukrainy, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Włoch. Serdecznie witam przedstawiciela, przedstawicieli ministerstw, urzędów centralnych, wojska, służb mundurowych, a także przedstawicieli władz gminnych i powiatowych. Witam przedstawicieli lokalnych szkół, organizacji kombatanckich oraz mieszkańców Pruszkowa. Witam Państwa wszystkich serdecznie. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski skierował do zgromadzonych swój list. Uczestnicy i organizatorzy obchodów siedemdziesiątej rocznicy aresztowania przez N K W D szesnastu bohaterów wojennej konspiracji i przywódców Polskiego Państwa Podziemnego w Pruszkowie. Szanowni Państwo, podstępne aresztowanie i proces szesnastu był aktem terroru nowo powstałego systemu sowieckiej dominacji nad Polską. Uderzono w elitę państwa polskiego, na czele z Janem Stanisławem Jankowskim, delegatem rządu na kraj, oraz generałem Leopoldem Okulickim, ostatnim dowódcą Armii Krajowej. Polska, która od początku do końca wojny nieugięcie walczyła w szeregach koalicji antyhitlerowskiej, skazana została na zniewolenie. Dlatego w Moskwie podjęto decyzję o uwięzieniu bohaterów wojennej konspiracji. Zwabiono ich podstępem, mamiąc obietnicą rozmów, wykorzystując ich poczucie odpowiedzialności za loty ojczyzny. Stąd z podwarszawskiego Pruszkowa trafili wprost na moskiewską Łubiankę.
Ich pokazowy proces ruszył, gdy świat cieszył się zakończeniem wojny, a alianci świętowali zwycięstwo nad trzecią Rzeszą. Wśród zarzutów postawionych szesnastu najbardziej absurdalne i ohydne było oskarżenie o kolaborację z hitlerowskimi Niemcami. Doświadczyli tragicznego losu więźniów, wielu jak nigdy nie opuściło stalinowskich kazamatów. Było to, był to straszliwy przykład, jak system sowiecki rozprawia się ze wszystkimi, którzy nie chcą mu się podporządkować. Moskiewski proces szesnastu to zderzenie dwóch światów, dwóch sposobów pojmowania historii oraz zobowiązań człowieka wobec ojczyzny i narodowej wspólnoty. To konfrontacja świata wolności i świata przemocy. Tego, który trwa przy wartościach i tego, który wywraca na opak wszystkie ideały, bezwzględnie podporządkowując je imperialnym dążeniom. To właśnie do twórców systemu komunistycznego Kazimierz Wierzyński wykrzyczał swój poetycki protest. Oskarżajcie nas wszystkich, nie tylko szesnastu. Oskarżajcie także wolność, nieznane wam słowo, ten odwieczny zabobon, co zawsze nas dzieli. Nie może być zgody na zło. Lekcja tragicznej historii nie może zostać zapomniana. Musi być ciągłym ostrzeżeniem, zachętą do europejskiej solidarności i stanowczości w, w obliczu zagrożeń. Jesteśmy wstrząśnięci, że w dwudziestym pierwszym wieku w tej części Europy znów dokonywane są akty agresji, łamane zasady prawa międzynarodowego, podważana integralność terytorialna suwerennych państw. Stajemy przed pytaniem o europejską przyszłość. Nie możemy dopuścić, aby budowana wieloletnim wysiłkiem, także ze znaczącym udziałem Polaków Europa wolności, demokracji i solidarności ustąpiła logice stref wpływów i prawa silniejszego. Jestem przekonany, że potrafimy się temu przeciwstawić. Jestem przekonany, że silna, zaangażowana w europejskie i transatlantyckie współdziałanie Polska przyczyniać się będzie do umacniania wspólnego bezpieczeństwa, do rozwijania wspólnej pomyślności. To zobowiązanie jest, jakie dźwigamy wobec bohaterów naszej historii. Niepodległa Polska składa dziś hołd przywódcom państwa podziemnego, którzy wytrwali na posterunku i ocalili ideę niepodległości. Jesteśmy spadkobiercami ich niezłomnej służby. Cześć ich pamięci. Bronisław Komorowski. O zabranie głosu poproszę pana wicemarszałka Sejmu Marka Kuchcińskiego. Panie marszałku, bardzo proszę.
Panie premierze, panie prezesie, panie starosto, ekscelencje, szanowni państwo.
Pragnę dzisiaj w imieniu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej złożyć hołd przywódcom naszego polskiego państwa podziemnego, którzy zostali tak tragicznie, dramatycznie potraktowani przez państwo sowieckie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Tutaj w Pruszkowie jest miejsce, które wpisuje się w dramatyczną liczbę miejsc pokazujących, w jaki sposób i jaką drogą Polacy, cały nasz naród szli ku wolności. Dla wszystkich państw i narodów, które walczyły o niepodległość, które walczyły z najeźdźcą, które wyzwalały się z niewoli, w dziewiętnastym i dwudziestym wieku znaczenie i umiłowanie takich pojęć jak niepodległość, jak wolność, jak pokój, jak sprawiedliwość, jak szacunek do własnej ojczyzny jest <clears throat> bardzo ważny. Te słowa w kategoriach politycznych są wartością. Chciałbym podziękować przedstawicielom tylu państw, które dzisiaj, którzy dzisiaj przyszli, przybyli na tą uroczystość. Wolność i niepodległość łączy nas w walce i w staraniach o pokój i o sprawiedliwość nie tylko w Europie i nie tylko w związku z ostatnimi wydarzeniami w naszej części Europy. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze raz w imieniu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej podziękować organizatorom i życzyć nam wszystkim, żeby władze, instytucje państwa polskiego, nie tylko Instytut Pamięci Narodowej, ale inne instytucje państwa polskiego troszczyły się o naszą pamięć i nasze dzieje, o dziedzictwo całej niepodległej Polski od początku chrztu Mieszka Pierwszego. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu w imieniu Senatu Rzeczpospolitej Polskiej poproszę pana senatora Łukasza Abgarowicza.
Panie premierze, panie marszałku, panie prezesie, starosto, ekscelencje, szanowni państwo. W imieniu Senatu Rzeczpospolitej Polskiej mam honor złożyć hołd bohaterom, tym, którzy w czasie ciemnej wojny zachowali naszą państwowość, ciągłość państwa polskiego i zachować w pamięci ohydną zdradę, która otwierała następny ciemny rozdział w historii Polski. Likwidowano tych, którzy mogli się upomnieć o wolność, którzy byli gotowi odbudowywać Polskę po to, żeby zapanowała na następne lata w Polsce Siła, przemoc, która dzisiaj też istnieje. Dokładam się do podziękowań pana marszałka dla ekscelencji, dlatego, bo polskie doświadczenie jest wskazaniem również do tego, jak powinniśmy postępować wspólnie dla obrony wolności, dla tego, co się dzieje ze wschodu, dlatego, bo w gruncie rzeczy metody się nie zmieniły. Jest w nich kłamstwo, zdrada, oszustwo i przemoc. Również dziękuję bardzo organizatorom za tak podniosłą uroczystość i mam nadzieję, że Senat, który jest też tak trochę strażnikiem pamięci, będzie mógł się dokładać do pamięci o tamtych czasach i tamtych bohaterach. Dziękuję Państwu.
Poproszę pana ministra Piotra Żuchowskiego o odczytanie listu od pani premier Rzeczypospolitej Polskiej Ewy Kopacz.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość z okazji siedemdziesiątej rocznicy uprowadzenia przez władze Związku Sowieckiego szesnastu przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Żałuję, że nie mogę uczestniczyć w tym ważnym wydarzeniu, które przypomina prawdę o bohaterstwie i dramacie ludzi broniących niepodległości naszej ojczyzny po zakończeniu drugiej wojny. Pragnę wyrazić wdzięczność organizatorom dzisiejszych obchodów, którzy poprzez swoje działania przypominają w szczególności młodemu pokoleniu o prawdziwej przeszłości Polski i naszej części Europy. Proces szesnastu w Moskwie był tragedią naszego kraju. Był również pokazem siły stalinowskiej propagandy. Zapowiadał nowy porządek w Polsce i zajętych przez Armię Czerwoną krajach. Porządek oparty nie na rządach prawa, poszanowania tradycji i godności człowieka, ale na terrorze i kłamstwie. Przywódców niezależnego państwa polskiego sądzono i skazano w oparciu o, o przepisy prawne Związku Sowieckiego jako pomocników hitlerowskich Niemiec. Tylko nieliczni ówcześni komentatorzy zachodni zachowali zdolność do krytycznej oceny komunistycznych działań i podkreślali bezprawność procesu. Tym istotniejsze jest przypominanie o nim dzisiaj w Unii Europejskiej, której jednym z fundamentów musi być prawda o przeszłości. Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dzisiaj, żeby oddać hołd naszym bohaterom, których ideały pozostały żywe przez cały okres komunizmu, a dziś wyznaczają nam kierunek w myśleniu o Polsce. Swoją postawą i poświęceniem dali świadectwo patriotyzmu najwyższej próby. Ich życie, ich los jest lekcją, nad którą się wspólnie pochylamy. Pozdrawiam wszystkich uczestników uroczystości. Prezes Rady Ministrów Ewa Kopacz. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu poproszę wiceprezesa Rady Ministrów, ministra gospodarki pana Janusza Piechocińskiego.
Polki i Polacy, szanowni państwo, reprezentanci przyjaznych narodów i państw. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Polacy, tu w zniewolonej środkowej Europie, do wartości ideałów rewolucji francuskiej, wolność, równość, braterstwo, dodali to wspaniałe słowo solidarność. Nie tylko między narodami, ale także między ludźmi, ale także między pokoleniami. I dzisiaj jesteśmy na kolejnej polskiej lekcji historii. W tę dramatyczną rocznicę przypominamy nie tylko sobie i przyszłym pokoleniom, ale także Europie i światu o tym, że stabilność, wolność nie jest dana raz na zawsze. O tym, że wtedy w pojałtańskim świecie zdradzona i osamotniona Europa Środkowo-Wschodnia na kilkadziesiąt lat stanęła za berlińskim murem. Zdradzana, upokorzona, zniewelana. Ta, w której dochodziło do dramatycznych wyzwań. Ta, która każdego dnia znalazła się w świecie nowego totalitaryzmu. Ustroju, w którym nie było miejsca nie tylko dla Boga, ale nie było miejsca dla człowieka, nie było miejsca dla wolności. I stał się cud. Narody Europy Środkowo-Wschodniej, każde z oddzielna i razem zapłaciły wielką cenę. Ale ten cud był możliwy dzięki temu, że w przeszłości byli ci, którzy nie dali się zniewolić. Ci, którzy byli w naszej pamięci, w naszych sumieniach ciągłym wyrzutem sumienia i wskazywali swoim życiem, swoją ofiarę, kierunek do wolności, do niepodległości, do demokracji. W każdym pokoleniu więc śpiewaliśmy: wolność, kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Dlatego z tego wyrasta siła, z tego wielkiego przesłania, że w chwili zagrożenia razem możemy więcej. W tym przesłaniu dzisiejszej dramatycznej rocznicy jest także optymistyczny wymiar. W chwili próby w trzydziestym dziewiątym i później Polacy stanęli ze sobą, nawet w najtrudniejszym świecie polityki, ze sobą dla siebie i poprzez siebie. Podjęli wielki wysiłek ratowania w tamtej trudnej rzeczywistości tego, co się da. Zapłacili także wielką cenę. Nie tylko ci upamiętnieni na tym kamieniu, ale ich rodziny i bliski i tysiące.
Dlatego ceńmy sobie to, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, po tej wielkiej polskiej przemianie osiemdziesiątego dziewiątego, po jesieni narodów w Europie. Traktujmy tą wielką szansę, którą dostały to i następne, w co wierzymy, mocne poko- nowe pokolenia, jako coś szczególnego. Pierwszy raz bowiem w historii naszego narodu od ponad czterystu lat żyje pokolenie, które może dokładać wolności i niepodległości do tego, co przekazują dziadowie i rodzice. W tym dokładaniu musi być ta cząstka wartości, ta wielka pamięć narodowa, zbiorowa, i polska, i europejska, aby nigdy więcej. Dlatego ciągle z dumą śpiewajmy. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Jeszcze nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Teraz głos zabiorą współgospodarze dzisiejszej uroczystości. Jako pierwszego poproszę pana prezesa Łukasza Kamińskiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Panie Minister, Panie Ministrze, Panowie Ambasadorowie, drodzy kombatanci, Szanowni Państwo, spotykamy się w tym samym dniu i w tym samym miejscu, w którym siedemdziesiąt lat temu podstępnie aresztowano i następnie uprowadzono do Moskwy szesnastu przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Podstawiono ich przed sądem, odbył się pokazowy proces. Oskarżenia były haniebne. Przywódców polskiego ruchu oporu oskarżono nie tylko o antysowiecką konspirację, ale także o rzekome plany współpracy z Niemcami. Tak naprawdę w Moskwie na ławie oskarżenia zasiadło nie tylko tych szesnastu, ale całe polskie państwo podziemne i cały naród polski. Przywódcy polskiego podziemia, decydując się na podjęcie zaproponowanych przez Sowietów rozmów, zdawali sobie sprawę z grożącego im niebezpieczeństwa. Wiedzieli, jaki los spotkał żołnierzy Armii Krajowej, którzy ujawnili się w toku akcji Burza. Znali meldunki o rozbrajaniu całych oddziałów, wywożeniu na wschód. Wiedzieli, że taki sam los spotykał ujawniających się przedstawicieli polskiej administracji cywilnej. Pamiętali o losie walczącej Warszawy, która skapitulowała, nie doczekawszy na pomoc w boju z Niemcami. Znali skalę represji na terenach zajętych przez Armię Czerwoną. Wiedzieli o masowych aresztowaniach i setkach wydanych i wykonanych wyroków śmierci. Pomimo to zdecydowali się podjąć próbę negocjacji o przyszłości Polski.
Ważąc na szali z jednej strony własne bezpieczeństwo i własne życie, a z drugiej nawet najbardziej znikomą szansę na poprawę losu Polaków, wybrali to drugie. Trzech z nich, jak wiemy, zapłaciło za to życiem. Stanowią oni dzisiaj dla nas wzór postawy, postawy pełnej odpowiedzialności i poświęcenia w imię służby wspólnemu dobru. Szanowni Państwo, siedemdziesiąt lat temu świat milczał. Najpierw godząc się na cyniczne sowieckie kłamstwa w, w kwestii losu zaginionych, następnie milcząco przyjmując do wiadomości haniebny proces polskich bohaterów. Za to milczenie zapłacili nie tylko Polacy, którzy przez następne ponad czterdzieści lat musieli zmagać się z komunistyczną dyktaturą. Cenę zapłacił także wolny świat. Milczenie w sprawie szesnastu było jednym ze źródeł zimnej wojny i żelaznej kurtyny, która na blisko pół wieku podzieliła Europę. Tym bardziej cieszy nas tak liczna dzisiaj reprezentacja korpusu dyplomatycznego. Pozwalała nam ona wierzyć, że potrafimy wyciągnąć lekcje z bolesnej przeszłości, że może ona nas dziś uchronić przed popełnieniem podobnych błędów. Dziękuję za ten przejaw solidarności. Przedstawiciele wolnego świata nie powinni pozostawać obojętni wobec agresji i stosowania przemocy w stosunkach między narodami. Bardzo dziękuję za wspólną inicjatywę zorganizowania tej uroczystości Światowemu Związkowi Żołnierzy Armii Krajowej i Starostwu Powiatowemu w Pruszkowie. Dziękuję wszystkim gościom, których obecność upewnia w nas w przekonaniu, że warto sięgać także do tej tragicznej przeszłości. Szesnastu przywódców Polskiego Państwa Podziemnego staje dzisiaj przed nami jako wzór patriotycznej postawy, opartej o wolę służby i gotowość do poświęceń. Tragiczna historia ich uprowadzenia i uwięzienia, szczególnie w dzisiejszych okolicznościach, stanowi dla nas przestrogę. Dziękuję bardzo.
Głos zabierze teraz pan Zdzisław Sipiera, starosta pruszkowski. Panie starosto, bardzo proszę.
Ekscelencje, dostojni goście, szanowni państwo. Zebraliśmy się, by uczcić pamięć przywódców państwa podziemnego, tych, którzy walczyli o niepodległą Polskę. To wyraz pamięci za ich męstwo, niezłomną postawę patriotyczną, przywiązanie do tradycji narodowościowych. Spotykamy się dziś w miejscu upamiętniającym jedno z tragicznych wydarzeń w historii naszej ojczyzny. Miejsce to ma ogromne znaczenie historyczne dla wszystkich Polaków, a w sposób szczególny dla mieszkańców Pruszkowa i całego powiatu pruszkowskiego. To w tym miejscu, w tej pobliskiej willi, którą przesłania pomnik siedemdziesiąt, siedemdziesiąt lat temu, szesnastu przywódców Polskiego Państwa Podziemnego zostało bezprawnie aresztowanych i potem uprowadzonych do Moskwy.
Tam sądzono ich wbrew prawu międzynarodowemu pod fałszywymi zarzutami, by uzasadnić sowiecką komunistyczną narrację o Polsce. Było już po Jałcie. Polska miała zmienić granice, a Polacy mieli współpracować z komunistami wprowadzonymi przez Armię Czerwoną. W takiej rzeczywistości nie było miejsca dla patriotów, którzy kierowali państwem polskim, nie było mi-, którzy kierowali, walczącym z najeź-, z najeźdźcami w czasie drugiej wojny światowej. Zostali niesłusznie skazani. Ci, którzy zakończyli życie w niejasny sposób w sowieckich więzieniach i łagrach, mają tylko symboliczne pomniki, takie jak ten, ponieważ nikt nie wie, gdzie zosta-, zostali pochowani. Ci, którzy wrócili, byli ponownie szykanowani w Polsce, wtedy już ludowej. Dzisiaj te niesprawiedliwości może poznawać cały świat. Stały one się symbolem pasma wielkich cierpień i zniewolenia narodu polskiego, który mimo wielkich ofiar i poświęcenia podczas drugiej wojny światowej został opuszczony przez swoich sojuszników i wydany Sowietom. Dzisiejsza uroczystość, a także dalsze jej obchody w sobotę i niedzielę to zasługa wielu osób i instytucji. W tym miejscu pragnę serdecznie podziękować Instytutowi Pamięci Narodowej oraz wszystkim przedstawicielom władz lokalnych i samorządowych. Dziękuję również pracownikom Muzeum Dulag sto dwadzieścia jeden, Stowarzyszeniu Patriotyczny Pruszków oraz Klubowi Gazety Polskiej. Dziękuję również wszystkim pocztom sztandarowym, harcerzom i licznie zgromadzonej młodzieży z naszych szkół powiatowych. To piękny hołd młodzieży z naszych szkół powiatowych, które, y, to piękny hołd składany minionym pokoleniom za bezcenne dziedzictwo. Dziękuję również w tym miejscu za udział w uroczystości władzom państwowym, duchowieństwu, przedstawicielom Korpusu Dyplomatycznego, dzięki którym ta obecna uroczystość nabrała charakteru międzynarodowego. Będziemy pielęgnować pamięć i oddawać hołd wielkim rodakom, przywódcom państwa polskiego podziemnego, których odwaga dała świadectwo patriotyzmu w obronie i wolności. Chwała odważnym, cześć ich pamięci.
Szanowni Państwo, obok Instytutu Pamięci Narodowej i Starostwa Pruszkowskiego współorganizatorem dzisiejszej uroczystości jest Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej. Bardzo proszę o zabranie głosu wiceprezesa Światowego Związku, pana Mieczysława Szostka.
Panie Marszałku, Panie Premierze, ministrowie, ekscelencje, drodzy dostojni uczestnicy tej jakże podniosłej i bardzo doniosłej uroczystości. Światowy Związek jako jeden z organizatorów jest zobowiązany do niesienia haseł testamentu, a więc tych idei, które były Głoszone przez dowódców i przywódców podziemia podziemnego naszego niepodległościowego całego ruchu. Ale także jesteśmy zobowiązani jako spadkobiercy i żołnierze do czczenia w pamięci i przekazywania w testamencie tych haseł, które były głoszone przez ostatniego dowódcę Armii Krajowej. To nasza duma, to nasze hasło będziemy na naszych sztandarach nieśli. Ale dzisiejsza uroczystość, panie marszałku, szanowni zebrani, to także powód do dumy. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za udział w tej uroczystości. Szczególnie tym, którzy pomimo postępu biologii dotarli tu na miejsce, żeby złożyć hołd temu ostatniemu naszemu dowódcy. Chciałem powiedzieć, że bardzo dużo jeszcze jest tych, którzy pamiętają i byli w bezpośrednim kontakcie z dowódcą ostatnim Armii Krajowej. Niestety postęp biologii ich wyłączył z tej szansy przyjścia i uczestniczenia, ale proszę mi wierzyć, oni są z nami razem duchem tutaj obecni. I myślę, że patrząc na poczet sztandarowy, na uczestników wojskowych, policji, wszystkich, którzy zechcieli wziąć udział w tej uroczystości, to powód do naszej dumy. To jest idea, która widać, że ma szansę kontynuacji przetrwania i ta sztafeta oby była dotrzymana i podtrzymana, czego życzę wszystkim i zebranym, i organizatorom. Składam serdeczne gratulacje za inicjatywę i ten wysiłek, który nas wszystkich tutaj zgromadził. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w tej chwili rozpoczniemy uroczystość składania kwiatów pod tablicą upamiętniającą szesnastu przywódców Polski podziemnej, którzy zostali siedemdziesiąt lat temu uprowadzeni właśnie z tego miejsca.